Dziś omówimy poziomy pokarmowe w ekosystemach. Opowiem Ci też o łańcuchach i sieciach pokarmowych, a także o wpływie zależności pokarmowych na funkcjonowanie ekosystemów. Zapraszam! Zależności pokarmowe to zależności między gatunkami, w których jeden organizm jest pokarmem innego. Na przykład ziarna pszenicy są pokarmem dla myszy polnej, a ona z kolei jest pokarmem dla myszołowa. Segregując organizmy w ten sposób, czyli od zjadanego do zjadającego, otrzymujemy łańcuch, którego ogniwami są pszenica, mysz i myszołów. Zapamiętaj, że łańcuch pokarmowy to uporządkowany ciąg gatunków, w którym każdy organizm jest zjadany przez następny. Poziomy troficzne to grupy organizmów pozyskujących pożywienie w podobny sposób. Z tego powodu zajmują one to samo miejsce w łańcuchach pokarmowych. Mamy następujące poziomy troficzne. Są producenci, którzy ze związków nieorganicznych wytwarzają związki organiczne. Będą to zatem organizmy samożywne, rośliny, bakterie i część protistów. I konsumenci, którzy pozyskują związki organiczne z innych organizmów. Będą to zatem organizmy cudzożywne, zwierzęta, pasożytnicze rośliny, grzyby, niektóre bakterie i część protistów. W ramach konsumentów wyróżniamy konsumentów pierwszego rzędu, którymi są roślinożercy, konsumentów drugiego rzędu, którymi są mięsożercy żywiący się roślinożercami i w końcu konsumenci trzeciego rzędu, czyli mięsożercy żywiący się innymi mięsożercami. W przyrodzie poszczególne łańcuchy pokarmowe tworzą skomplikowane sieci pokarmowe. Przykładowo, borówkę zjada mysz, a ona z kolei może być zjedzona przez kunę lub lisa. Lis z kolei może także zjeść i borówkę, i kunę. Borówką, ale i na przykład fiołkiem żywi się konik polny, który to z kolei może być pokarmem dla jaszczurki lub drozda. Borówką i fiołkiem odżywia się też ślimak, który także może stać się pożywieniem dla drozda. Drozd to ptak wszystkożerny, więc może się skusić także na samą borówkę, ale i na pająka czy gąsienicę. Jaszczurki też zjadają pająki i gąsienice, ale same bywają zjadane przez kuny. Gąsienice lubią liście dębu, a gąsienicami odżywiają się też pająki i sikorki. Sikorki zjadają też pająki, a same padają łupem kun.
Jak widzisz, mamy tu do czynienia ze skomplikowaną leśną siecią pokarmową. Ciekawym ogniwem tej sieci jest lis. Zauważ, że gdy zjada owoce borówki, jest konsumentem pierwszego rzędu. Gdy zjada mysz, jest konsumentem drugiego rzędu. A gdy uda mu się upolować kunę, jest konsumentem trzeciego rzędu. W stabilnym i prawidłowo działającym ekosystemie utrzymuje się równowaga dynamiczna, czyli liczba osobników i gatunków w danych poziomach troficznych kształtuje się na względnie stałym poziomie. Dzieje się tak dzięki procesom naturalnej regulacji, które to są związane z oddziaływaniem jednych gatunków na inne. Przykład? O wielkości populacji roślinożerców z jednej strony decyduje dostępność pokarmu roślinnego, z drugiej zaś liczba drapieżników i pasożytów. W konkretnym ekosystemie może dojść do zakłócenia równowagi. Ma to miejsce wtedy, gdy jeden z elementów ekosystemu ulegnie trwałej zmianie. Na przykład z ekosystemu zniknie jeden z gatunków lub wręcz przeciwnie, gdy jakiś gatunek obcy zostanie do niego wprowadzony. Gdy na jakimś terenie wytępiono wilki, wzrosła populacja jeleni. One z kolei powodowały straty w roślinności, co mogło wpłynąć na innych roślinożerców, których populacja mogła się zmniejszyć lub całkowicie zniknąć. Inny przykład. Gdy do zbiornika wodnego sztucznie wprowadzono roślinożernego amura, wpłynęło to na zmniejszenie ilości roślinności wodnej. W efekcie spadła populacja rodzimych gatunków ryb, którym albo zabrakło roślin, wśród których odbywały tarło, albo nie miały szans w konkurowaniu o pokarm z amurem. To kakapo, jedyna na świecie papuga, która nie lata. Występuje ona jedynie w Nowej Zelandii. Niestety, przez wprowadzenie tam sztucznie przez ludzi psów i kotów sprawiło, że jej populacja spada. W ekosystemach sztucznych z małą ilością gatunków najłatwiej o zakłócenie równowagi. Pola uprawne lub całe plantacje mogą zostać zniszczone wskutek pojawienia się owadów roślinożernych lub chorób pasożytniczych. W ekosystemach naturalnych z dużą ilością gatunków na różnych poziomach troficznych, gdy spadnie ilość jednego gatunku, zostanie on zastąpiony innym gatunkiem. Ciekawostka. Niedźwiedzie polarne zimą sprawnie polują na foki. Czekają na nie, aż wynurzą się z przerębla, by je pochwycić. Latem, gdy pokrywy lodowej jest mniej, foki, które sprawnie pływają, łatwo mogą przed niedźwiedziami uciec. W ten sposób w skali roku szanse na przetrwanie tych dwóch gatunków są wyrównane.
Zapamiętaj najważniejsze. Producenci to organizmy samożywne, zdolne do wytwarzania materii organicznej ze związków nieorganicznych. Są to rośliny, niektóre bakterie i protisty. Konsumenci to organizmy cudzożywne, które uzyskują związki organiczne od innych organizmów. Łańcuch pokarmowy to ciąg organizmów, z których każdy jest zjadany przez kolejny. Pierwszym ogniwem łańcucha troficznego są producenci. Sieć pokarmowa jest zbiorem wielu powiązanych ze sobą łańcuchów pokarmowych, które występują w danym ekosystemie. Stabilny ekosystem to taki, który znajduje się w stanie równowagi dynamicznej. Taki stan łatwiej jest utrzymywany w ekosystemach o dużej liczbie gatunków. Na zakłócenia równowagi szczególnie narażone są ekosystemy sztuczne, ubogie w gatunki.